Czołgi! Wielkie pancerne maszyny, które nieobliczalnie przedzierają się przez pola bitwy w poszukiwaniu wroga z zamiarem jego unieszkodliwienia. No ale w jakiś sposób muszą dojechać na to pole bitwy, prawda? W jaki sposób są napędzane i jakie rodzaje silników mają, ile generują mocy oraz ile przy tym spalają paliwa. I nie, od razu mówię, że 1.9 TDI nie wystarczy do ich napędu. Żeby był porządek, podzielimy sobie omawiane aspekty na trzy punkty. Po pierwsze, źródło napędu. Najpopularniejszym typem silnika stosowanym w czołgach jest silnik spalinowy, tłokowy o zapłonie samoczynnym, czyli diesle. Dlaczego nie benzynowe, skoro przecież widzimy, że benzyna jest tańsza na stacjach paliw? No, jest ku temu parę powodów. Po pierwsze, olej napędowy stosowany w dieslach jest bezpieczniejszy. Do jego zapłonu potrzeba wysokiej temperatury i wysokiego ciśnienia, nie jest go tak łatwo zapalić. Z kolei benzyna, a konkretniej jej opary, no są znacznie bardziej łatwopalne. Na polu bitwy, gdzie wszyscy do nas strzelają, chyba ostatnią rzeczą, którą byśmy chcieli, to uszkodzenie naszych zbiorników paliwa. Pożar i wybuch benzyny na pewno nie spodobałby się zarówno załodze naszego czołgu, jak i znajdującym się wokół niego żołnierzom. Po drugie, silniki wysokoprężne mają większą sprawność w porównaniu do silników benzynowych. Dzięki temu diesle mogą pochwalić się mniejszym zużyciem paliwa oraz mniejszymi kosztami jego zasilenia o nawet te 20%. A to oznacza, że możemy zabrać ze sobą więcej paliwa i amunicji, zachowując taką samą masę. Po trzecie, silniki wysokoprężne mają korzystniejszą charakterystykę do takich zastosowań, bo w nich wysoki moment obrotowy generowany jest już przy niższych prędkościach obrotowych, co jest pożądane w przypadku czołgów i innych ciężkich maszyn. Co nie oznacza, że silniki benzynowe nie były stosowane. Bo były. Tego typu jednostki montowano na przykład w niemieckich Panterach czy Tygrysach oraz amerykańskich Shermanach podczas II wojny światowej. Stosowane są również nie silniki tłokowe, ale turbiny gazowe, które są w stanie wytworzyć wysoki moment obrotowy przy niskiej masie turbiny, chociaż są one dość paliwożerne. Co ciekawe, teraz uwaga, słuchajcie. Takie turbiny mogą spalać prawie każde paliwo, bo nie oprze się ona zarówno oleju napędowemu, jak i benzynie czy paliwu lotniczemu. Wyposażone w nią jest na przykład M1A2 Abrams oraz T-80.
W międzyczasie chciałbym zaprosić Was do zagrania w World of Tanks. Jest to symulator, strategiczna gra MMO, w której bierzecie udział w bitwach z innymi graczami, podczas której możecie kierować czołgami i innymi ciężkimi pojazdami bojowymi. Wybór nie jest mały, bo do dyspozycji macie kilkaset maszyn. Należy zaznaczyć, że gra jest darmowa, ale oczywiście jeśli chcecie, to możecie sobie dokupowywać różne rzeczy. Dla osób, które średnio lubią gry MMO i multiplayer, to macie dostępny tryb dla pojedynczego gracza oraz kooperację ze znajomymi, gdzie możecie przejść kampanię fabularną. Jeśli zainteresowała Was ta gra i chcielibyście zagrać, to zapraszam do rejestracji ze specjalnego linku, za co dostaniecie czołg M22 Locust, 600 zł oraz 7 dni konta premium. Link umieściłem Wam w opisie pod filmem. A teraz, jeśli jeszcze nie straciliście przytomności z wrażenia, to pozwólcie, że będę kontynuował odcinek. Po drugie, co dalej po silniku? W czołgach silnik prawie zawsze umieszczony jest z tyłu, z tego względu, że pojazdy bojowe mają największy pancerz na swoim przodzie. Dzięki temu taki silnik zyskuje dobrą ochronę, trudniej jest go uszkodzić. Także trudniej jest namierzyć taki czołg przez wroga w podczerwieni, gdyż ciepło jest emitowane z tyłu. Rzućmy okiem na układ napędowy niemieckiego czołgu Tygrys 1. Napęd z silnika odbierany jest najczęściej przez skrzynię biegów, jednak nie jest ona bezpośrednio połączona z silnikiem, tylko pomiędzy nimi mamy wał napędowy. Ma to swoje zalety, pozwala choćby uzyskać lepszy rozkład masy czołgu. Tutaj mamy skrzynię posiadającą 8 biegów do przodu i 4 do tyłu. Możemy mieć zarówno ręcznie sterowane sprzęgło i wybierane biegi, albo podobnie jak w samochodach, możemy mieć automatyczną skrzynię biegów, jak na przykład w M1A1 Abrams, hydrokinetyczną, automatyczną skrzynię biegów z 4 biegami do przodu i 2 do tyłu. Z kolei nie wiem, czy wiecie, ale francuskie czołgi mają 2 biegi do przodu i 4 do tyłu. Następnie po wyjściu napędu ze skrzyni biegów moment obrotowy może być rozdzielany przez przekładnię kątową. Dalej, często stosowanym rozwiązaniem są przekładnie boczne, reduktory zbudowane z np. przekładni planetarnej, która zwiększa moment obrotowy idący na koła napędowe gąsienic. Każdy czołg mógł mieć to inaczej ułożone. M3 Lee oraz M4 Sherman miały silnik z tyłu, skrzynię biegów z przodu i napęd na przednią zębatkę. Z kolei inne czołgi miały wszystko z tyłu i napęd na tylną zębatkę. Po trzecie, przekazanie napędu na koła? Raczej nie. Tradycyjne koła samochodowe nie sprawdziłyby się w czołgu, gdyż miałby on wówczas problem z poruszaniem się w trudnym terenie. Znacznie lepiej sprawdzą się tutaj gąsienice, które działają w sumie na takiej zasadzie, że same sobie kładą drogę przed sobą. Ostatecznie napęd trafia na koło napędowe gąsienic. Koła i rolki na jego boku dbają tylko o odpowiedni docisk gąsienic do nawierzchni Oraz ich poprawne prowadzenie. Ale jakie parametry generują czołgi? Weźmy jako przykład radziecki T-34-85 zaprojektowany pod koniec lat 30. Ważył on 35 ton, a jego widlasty 12-cylindrowy silnik wysokoprężny generował 2157 Nm momentu obrotowego oraz 500 koni mechanicznych przy 1800 obrotach na minutę. Spalał on około 250 litrów oleju napędowego na 100 km w warunkach drogowych. Warto również wspomnieć, że średnica jednego cylindra jego silnika wynosiła 15 cm, a łącznie miał on pojemność 38,8 litrów, czyli takich prawie 39 współczesnych samochodów z silnikiem o pojemności kartonu mleka. Z kolei taki dzisiejszy T-90 waży około 50 ton, posiada turbodoładowanego 12-cylindrowego diesla o mocy prawie 1000 koni mechanicznych, generującego 3922 Nm momentu obrotowego przy 1300 obrotach na minutę, a spala on około 220 litrów oleju napędowego na 100 km. A może wy macie swój ulubiony czołg? Co następnego chcielibyście, abym wytłumaczył w kolejnym filmie? Napiszcie w komentarzu. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, to nie zapomnijcie ocenić tego filmu oraz zasubskrybować kanału, abyście byli na bieżąco z kolejnymi materiałami, które tutaj wrzucam. Trzymajcie się i cześć! Nie jest go łatwo zapalić, więc do jego zapłonu potrzebny.